No na nic nie ma czasu. Czas tak szybko ucieka. Na polach wkoło samo zboże. No chociaż gdzieniegdzie jest ściernisko, a tu dożynki bardzo blisko. Kogo by tu na starostę? Co wcale nie jest takie proste. Przedtem to ludzie chcieli bardzo. Teraz to za szczytami gardzą. No bo by tu na starostę, na starostę, na starostę.
Cześć, sołtysie!
A witaj, witaj, cześć, cześć.
Cześć. Jak zdróweczko?
Jest, jest.
A słuchaj, no ja tu przychodzę dzisiaj z wódeczką.
Daj, nie mówię, daj spokój.
Bardzo ważną sprawę mamy i zbyć ci się dziś nie damy. Sprawa ma być załatwiona, a dziewczyna zadowolona.
No to siadajcie proszę. A słuchaj, niech ja się zabawię we wróżbitę. Chcesz otworzyć jakiś interes albo masz jakiś biznes na oku.
Nie, nie, nie. Nie.
No to pewno chcesz, żebym ci powiedział, jaka będzie w tym roku y, największa korzyść z pola. Ale to nie czas na to pora, bo z dożynki nie ma na to pora.
Nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie, nie biznes, nie interes. No mów Jurek do cholery. Co ja mam, ma tu, mam mu tą sprawę przedstawić? O nie, nie, dzisiaj w dyplomację nie będę się bawić.
Cicho, cicho. Sam tę sprawę mu przedstawię. Ech, no to prosto. Bez pardonu. Tylko nie mów nic nikomu. Żeśmy sami się zgłosili, no bo wiesz, ludzie by mówili, że się w głowach pokręciło, no i, i nam, no i tobie by nie było miło.
Prawda jedna jest i basta, bo już taka pora naszła, że ja, ja chcę zostać starościną. Nie patrz z taką głupią miną, starościna jak ta lala, niech się nikt tu nie przywala. Mam ja wygląd i prezencję, czego by tu szukać więcej? Gadkę dobrą mam, a na władzy też się znam. A Jurkowi co brakuje? Na starostę on pasuje.
Cicho, Marta, on się zgodzi.
No racja, wyście są jeszcze młodzi. Tylko jak tu u was z kasą? Bo jest tu tradycją naszą, że to kosztuje. A czy wam pieniędzy nie brakuje?
A, sołtysie, niespodzianka. Nie te czasy, kiedy nie było co włożyć do garnka. Państwo teraz wszystkim płaci, to się i naród bogaci. Dopłat to my tyle mamy, że na pewno nazbieramy. Dotacja do świń, konia, krówki. Chłop nie musi wiele pracować, tylko liczy te złotówki. Do węgla, do paliwa, na dzieci też dają.
Jeszcze to osiemset ustalili w lecie. Wiecie, ja chyba z moim postaram się o trzecie. No, no co mi zależy?
No to jak tak, no to prosta sprawa. Słuchajcie, w sierpniu będzie ta zabawa.
Dobrze, no okej.
Tylko tak trzeba będzie chlebusia, kiełbaskę, szyneczkę, no i czegoś mocniejszego skrzyneczkę.
Mhm, dobra. Damy radę.
Będzie, będzie, będzie.
Dobra, piszemy, piszę.
Damy radę, damy radę. Ja na te dożynki podaruję ze dwie świnki. Narobimy tej szyneczki, no i tej kiełbasy. Będą same rarytasy. Będzie tak na bogato, dostojnie i ładnie, aż ci sołtysie szczęka opadnie. A jak my tą władzę dobrze nakarmimy, może jakie many many dla wsi załatwimy?
No dałoby się, dałoby.
A jeszcze zapomniałabym o jednym. E, wielebnych księży zaprosić trzeba. Niech się z nami pomodlą, by nikomu nie zabrakło chleba.
Trzeba, trzeba.
Wikary niedawno wrócił z Lizbony, to wymodlony i pięknie opalony. A proboszcz, jak się z wiernymi na tych dożynkach pobawi, to myślę, że ze dwie msze za rolników odprawi.
No, no, będzie, będzie, no
Zgadza się?
Dzień
przecież.
Dzień
dobry.
No, witajcie, Józku, witajcie.
dobry. A cóż to za posiedzenie?
A nie, tak se siedzimy, siedzimy.
Dzień dobry.
Ja przepraszam, lecz zamienię tak sołtysie jedno słowo.
No co tam, co tam, co, co tam?
Ja też tu mam żytnią dożynkową.
Po co, po co, co? Daj spokój. Po co to?
Siadajcie.
A siadajcie razem z nami, he, bo, bo my teraz są panami.
Siadajcie, siadajcie, siadajcie.
My też.
Ja na dożynkach starościną. Co tak patrzysz? Nie dowierzasz? Zaskoczona?
Bo to ja starościną być zamierzam i właśnie do tego zmierzam. Sołtysem to ustalić, by niczego nie zawalić, co mam zrobić, co mam kupić, no bo potem boli głowa. Ma być wszystko idealnie, ma być pięknie, smacznie, ładnie. Ja marzyłam już za młodu. Ach, ta władza tak mnie nęci. Jak tam będzie starosta, no to będzie sprawa prosta. Wójt to nawet mą urodę chwali, jak mnie widzi gdzieś w oddali.
<laughs> Ale żeś mnie rozśmieszyła. Coś ci powiem, moja miła. Ja słyszałam, jak ta władza się o tobie wyraża. Wójt, jak idziesz w jego stronę, to tak szepcze niskim tonem. Matko Bosko, znowu idzie Trojanosko.
Że co?
Że nic, że nic.
No, jak żeście ustalili, tak niech będzie, moi mili, bo to wcale mnie nie bawi. Niech kto inny stół zastawi.
Nie ma mowy. No nic z tego. No sołtysie, mój kolego, powiedz proszę ze trzy zdania. Chyba masz coś do gadania. Kto się lepiej prezentuje? Komu klasy nie brakuje? Wdzięk, urodę mam Słowianki.
Chyba rabrocanki.
A ty? To chyba gawiedzianki, co to w garach się obraca, na podwórku kury maca, do chlewika.
No co?
Posiedzisz tam ze świnkami, a nie na dożynkach z władzami.
Coś ty powiedziała? Coś ty powiedziała? Siadaj, Jurek, zostaw mnie! Bizneswoman z koziej dupki, sztuczne rzęsy i pazurki, kilo pudru, kilo szminki, do solarium, bo żeś blada nie na dożynki.
Józek, Józek, oni mnie obrażają.
Heh, może trochę i rację mają. Te dożynki, tak ci powiem, chyba nie na twoje zdrowie. Nerwy ci się rozdygocą i to po co ci to po co?
Nie kłóćcie się, babiny. Z obu was fajne są dziewczyny. No, ale ja tylko jedną wybrać muszę.
A ja cię do tego zmuszę, żebyś to mnie wybrać chciał.
O nie, nie, ty żeś mi swe słowo dał.
Cicho, baby, cicho! Czy was stąpiło jakie licho? No i co ja z wami teraz zrobię? Boś te fajne babki są obie. Zamiast się kłócić i spierać, to idźcie se lepiej co zaśpiewać. Bo jak to mówią, i tak się staje, to muzyka łagodzi obyczaje.
No to chodź.
Idziemy.
Tak, pozbierać.
Pracy rolnika błogosław Boże. Siły mu dodaj, gdy pod siew orze. I pod plon przyszły, gdy ziarno sieje, wlewaj weń wiarę, wlewaj nadzieję. Pozwól mu trudy zwalczyć zwycięsko.